Ale wraz z nią odeszły także drzewa i zwierzęta, więc Adanos wielce się zasmucił.
Cześć i czołem, drogi widzu. ngeloquerro z tej strony w kolejnym odcinku Gothica dwa wraz z dodatkiem Noc Kruka. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego nie lecę w stronę portalu, żeby przenieść się do tego całego rejonu, który wprowadzi nas w Jarkendark.
Interesujące.
Jarkendark? Nie, Jarkendar. Dokładnie, Jarkendar. E, mianowicie dlatego, że tutaj pamiętam, e, Lares też miał takie jakby ala zadanko do ukończenia,
Słyszałam co innego.
To
mianowicie odnośnie znikających ludzi.
Hej, ty!
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
No, ale widzę, że nie mamy tutaj żadnej możliwości ukończenia, tudzież zaktualizowania, w sumie zakończonego już zadania.
Czym konkretnie się tu zajmujesz?
Robię to samo, co wszyscy pozostali. Wykonuję zadania zlecone przez magów wody. Część zaginionych to rybacy. Razem z nimi zniknęły również ich łodzie. Właśnie dlatego stoję tu i obserwuję port. Może uda mi się coś odkryć.
Ktoś musi pracować.
Ale możesz mi pomóc. Dam ci mój pierścień z akwamarynem. To znak wodnego kręgu.
A będzie jeszcze gorzej.
Załóż go. Dzięki temu inni rozpoznają, że pracujesz dla mnie. Znajdź mi zastępcę tak, abym mógł w spokoju odnieść ornament. Ktoś z nas z reguły obserwuje targowisko, choć nie mam pojęcia, kto zajmuje się tym w tej chwili. Najlepiej porozmawiaj ze wszystkimi przebywającymi tam ludźmi. Właściwa osoba rozpozna cię po pierścieniu. Powiedz jej, aby znalazła zastępstwo.
Okej. Dobra, więc w takim wypadku
On po prostu za dużo wie.
Czarna Ruda do działania nieznane?
Że o tym nie wiesz.
Zapiszmy to.
Ktoś musi pracować.
Sam by na to nie
Eee... Okej. Dobra, nie wiem, co tu się wydarzyło. Nie mam zamiaru w każdym bądź razie z tego korzystać. No i dobra, i musimy tutaj założyć ten ornament naszego kolegi Laresa.
Spokój.
Eee, więc zdejmiemy sobie ten pierścień siły.
Spokój, nie opowiadaj mi takich rzeczy.
O, nosisz teraz charakterystyczny znak wodnego kręgu. No i musimy tutaj kogoś znaleźć na targowisku.
Nie mogę się zajmować wszystkim i wszystkimi.
Ciekawe, kto to będzie. Szczerze mówiąc, to niewiele pamiętam z tego Gothica dwa, jeśli chodzi o ten dodatek Noc Kruka. Wiem, że tam bawiłem się troszeczkę na kodach i tak dalej, i coś tam mniej więcej kojarzę, ale żeby tak się przy, przyłożyć do tego zadania e, eksploracji Jarkendaru i ukończenia go, no to powiem szczerze, że no
Przecież okropne.
nie będę może się tutaj lepiej chwalił. <laughs>
Gdybym sama tego nie widziała.
Dobra, ktoś nas ma rozpoznać i ktoś obserwuje.
Słyszałam co innego.
Kto to może być?
Kto to opowiada takie rzeczy?
Rengaru na pewno nie Bartok?
Byłoby mi się przykro.
Wszystko w porządku?
Tak, ale już nie ciągle mi...
Nie.
Czego jej?
Dalej nam niczego ciekawego nie powie. Okej. Ktoś ogółem może obserwować to targowisko tutaj z tej perspektywy, ale chyba też raczej to jest znikoma szansa. Ten strażnik może? Ruga?
Hej, ty!
Nie, też jedynie co może to przeszkolić. Poza tym no, nie obserwuję tutaj targowiska, bo plecami jest odwrócony jeszcze do tego o jakieś, nie wiem, sto metrów dalej.
On po prostu za dużo gada.
Ewentualnie tu ktoś się czai może? No nie, no aż tak to chyba nie. Bo tu chodzi o to, żeby <clears throat> nie rzucać się w oczy. Dobra, porozmawiajmy z każdym po kolei.
Hej, ty! Chcia...
Nie, nie chciałbym składać.
Doprawdy to interesujące.
To nie ma znaczenia, synu.
Kto to opowiada takie rzeczy?
Dobra. Ewentualnie Mika? No ale też nie, bo on tu stoi na rozdrożu. To gdzie on będzie obserwować?
Hej, ty!
Nie mogę zajmować się wszystkim i wszystkim.
Hmm. Jora?
Gdybym sama tego nie widziała.
Też wątpliwe, aczkolwiek możesz pokazać swoje towary. Dobra, jednak tutaj niczego ciekawego nie będziesz miał. Ej, Baltram?
Mu tego nie powtarzam.
Tak on znaczy, przepraszam. Też nic.
Teraz każdy już o tym wie.
Obywatelka też raczej nie.
Gdybym sama tego nie widziała.
Służka. Zuris. O, Zuris tu ma jakieś ciekawe właśnie te eliksiry i tak dalej, ale raczej nam się póki co nic nie przyda.
To interesujące.
Gdybym sama tego nie widziała.
Baltram?
Skąd ten sceptycyzm?
Widzę u ciebie znak wodnego kręgu.
O!
Jesteś jego członkiem?
A jeśli tak?
To wiedz, że Laresowi marzy się zmiana pracy i odwołanie z placówki w porcie.
Gdybym sama tego nie widziała.
Zobaczę, czy uda mi się znaleźć kogoś, kto zechciałby go zastąpić.
On po prostu za dużo gada.
Rozumiem.
Okej.
Żyć w niedobrych czasach.
Baltram, kupiec z targowiska, zajmie się zorganizowaniem zastępcy dla Laresa. Lares może nareszcie opuści port. No dobra, no to w takim wypadku mm, chodźmy do tego portu. Ciekawy jestem, czy już po prostu od tak żeśmy to zadanko wykonali, czy jeszcze będą jednak tutaj jakieś problemy.
Mój mąż uważa inaczej.
Jeszcze będziemy mogli odwiedzić kwatermistrza Martina. Zobaczymy, czy będzie miał dla nas jakieś ciekawe e, przedmioty.
Czego zawsze Tajemnica, o której wszyscy wiedzą.
Oczywiście z zapasów paladynów.
A będzie jeszcze gorzej.
Hej!
Rozmawiałem z Baltramem.
Teraz każdy już o tym wie.
Zorganizuję ci zastępcę.
Doskonale. Nareszcie będzie sobie można stąd pójść.
Ode mnie nikt się tego nie dowie.
O której wszyscy wiedzą.
Mm. Dobra, zapiszmy to na szybko i oddajmy mu pierścień.
Hej, ty! Oto twój pierścień.
A będzie jeszcze gorzej.
A, dobrze. Już sądziłem, że go zgubiłeś.
Naprawdę, sama widziałam.
No i dobra. Jeszcze możemy z nim iść na farmę e, Onara, ale
Nie mogę się zajmować wszystkim i wszystkim.
Pracuję niemal przez cały dzień.
nie ma sensu, bo już tam byliśmy. Aczkolwiek jeszcze muszę paczkę te dla Tekli zanieść.
Nie wiem.
Gdybym sama tego nie widziała.
No dobra, mniejsza z tym.
Zawsze to powtarzałem.
Chodźmy teraz tutaj do Martina.
Mądrzejszy.
Naprawdę w to wierzysz?
Ścieżka cnoty jest długa i kamienista.
Skubani machają tymi mieczami.
Jeśli chodzi o tego handlarza bronią, ten pałasz zabrałem bandytom.
Pokaż, co tam masz.
Na głowicy wycięto literę F. To pierścień od jednego z bandytów. Należał do zamorskiego kupca. Na liście broni i innych towarów dostarczonych bandytom widnieje podpis niejakiego Fernando.
Sądzę, że to wystarczy. A więc to Fernando. No to nieźle wpadł. W sumie to dziwne. Zawsze wydawał się takim praworządnym obywatelem. Przypilnuję, żeby przez długi czas nie wyszedł z więzienia. Naprawdę się spisałeś, czapki z głów. Watras będzie zachwycony tymi wiadomościami.
Co masz do zaoferowania?
Przyjrzyj się bliżej.
Oj, siła dziewięćdziesiąt to by się przydało, powiem szczerze. Ale tutaj mamy dobry, długi miecz. Obrażenia osiemdziesiąt, wymagana siła siedemdziesiąt, czyli jak znalazł, i jeszcze premia do walki bronią jednoręczną. Mhm, przyda się, ale kasy nie mamy. Ale spokojnie, zaraz przehandlujemy tutaj parę rzeczy. Chociażby miecz dwuręczny paladyna, miecze paladyna. No i w sumie wszystko po kolei tak naprawdę teraz tutaj. I jakieś pałki, pałasze. Kilof, kilof. E, kiepski, krótki miecz, lagi, laski, sierpy, szlety. O, ognisty łuk to bym sobie zostawił. Łuk, strzały ogniste to nie. Dobra. I teraz jeszcze tutaj zobaczmy. E, co my tu mamy? Złota misja Bromora. To sobie puchar pełen krwi. Zostawimy złoty świecznik, jakieś skrzyneczki, cenny posążek Innosa, talerz, pierścień, skórzane mieszki jeszcze tutaj mamy. Mhm. Rozdrabniacz sprzedajmy, żuwaczki posprzedawajmy. Kwarcyty i te inne to zostawmy, zostawmy sobie, srebrne puchary. Siarkę też zostawimy. Bryłki rudy, młotków czternaście możemy sprzedać. Eee, hmm. No i w sumie tyle, póki co.
Ornament to zostawmy akurat. Dobra, i tutaj jeszcze ewentualnie jakiś pierścień, pierścień, pierścień. To zostawmy, bo to jest ważne dla nas. Rzeźbiony pierścień zamorskiej gildii Araxos. O proszę, ja należałem do gildii Araxos w kronikach Myrtany. E, no i dobra, i teraz nas będzie stać na ten mieczyk. To jest... E, gdzie to jest? Dobry, długi miecz. I cyk. Bardzo dobrze.
Musiało się tak zdarzyć.
Super.
Nie sądzę, żeby w tej sprawie coś się zmieniło.
Trzymam się od tego z daleka.
No i dobra, teraz możemy złożyć wizytę Fernando.
Nie mówię przecież niczego nowego.
Aczkolwiek z drugiej strony, nie wiem, czy tutaj e, właśnie sprawa Fernanda. Nie wiem, czy jeśli go teraz do paki nie wpakujemy, czy przypadkiem nie będzie sytuacji takiej, że no wiecie,
Zawsze to powtarzałam.
anuluje nam to zadanko. Ale zaraz się przekonamy.
Opowiada takie rzeczy.
Trudno mi w to uwierzyć.
Dobra, złóżmy mu wizytę.
Mnie to i tak nikt nie słucha.
Tym, tym bardziej, że w ogóle możemy się tutaj frywolnie poruszać. No i panie Fernando, gdzie... O co to jesteś? Robotnik i sobie chodzi w górnym mieście?
Oświeca wszystkich tych, którzy widzą jego mądrość.
Gdzie ten pajac jest? Tam ktoś siedzi, ale też chyba jakiś robotnik.
Nie wiedziałem.
Tu jest po prostu obywatel.
Mogę ci
Chyba że on siedzi w domu.
Czego tutaj chcesz? Odejdź! Mądra decyzja. Czego tutaj chcesz?
Dobra, zapiszmy to.
Odejdź!
Bo nie wiem, czy przypadkiem on gdzieś u góry nie jest. Ale nie ma go tu.
Mądra decyzja.
Nie mów, że o tym nie wiedziałem.
Dobra, to nas strażnik przyatakował.
W końcu
A, bo może ten, bo może y, ten Fernando już w y, tym siedzi, w kiciu. Bo przecież Martin powiedział, że e, długo nie wyjdzie z krat. Czyli my teraz po prostu tylko chyba musimy Vatrasowi zdać raport z tego, co się właśnie tutaj wydarzyło.
Co do tego handlarza bronią. Wiem, kto dostarcza uzbrojenie bandytom. Nazywa się Fernando.
Doskonale. Martin podjął odpowiednie kroki, aby zakończyć ten proceder?
Tak, zadba, aby drań nie wyszedł za szybko z lochu.
Dobra robota, synu. Oby Adanos oświetlił ścieżkę, po której kroczysz.
No i dobra. I tutaj już mamy chyba wszystko.
Jeszcze, a nie, on nie może handlować. Dobra, nieważne. No dobra, to w takim wypadku mm, wychodzi na to, że w tym momencie będziemy mogli sobie śmiało zakończyć ten krótki odcinek, w którym, no jakby nie spojrzeć, pobawiliśmy się troszeczkę tutaj w miastowe
Nie wierzę w to.
Nie mogę zajmować się wszystkim.
problemy naszych kolegów i przyjaciół.
Mój mąż uważa inaczej.
E, między innymi właśnie zdemaskowaliśmy handlarza bronią, również, jakby nie spojrzeć, pomogliśmy zorganizować Laresowi zastępstwo. E, w kolejnym odcinku ruszamy do <clears throat> Jarkendaru, w sensie do tych ruin, które prowadzą do Jarkendaru, i tam spotkamy się z Saturasem i innymi magami wody. I zobaczymy, jak zareagują na naszą obecność. Czy będą ucieszeni, czy raczej rozwścieczeni. Tymczasem dzięki za uwagę i do zobaczyska w kolejnym odcinku.